Jesteśmy w Potworowie, w tunelach pana Pawła Myziaka. W, w tej lokalizacji jest wiele ciekawych naszych odmian, ponieważ Paweł testował dla nas całą grupę odmian papryk w typie Kaptur, paprykę ostrą o nazwie Sachem. Są to odmiany, które już są wprowadzone i będą w nadchodzącym sezonie odmianami komercyjnymi. Akurat znajdujemy się w nawie, gdzie jest uprawiana papryka Abakara. Pawle, jak byś mógł podsumować swoje doświadczenia oraz naszą nowość w typie czerwony blok i pytam tutaj właśnie o odmianę Abakara.
Generalnie sytuacja wygląda tak, że co roku testujemy ileś odmian, które wymagane są, jeżeli chodzi o istnienie na rynku, czyli sprawdzanie potencjału poszczególnych odmian. Widzimy jakiś potencjał w odmianach, które testujemy w tej chwili i one są już pod komercyjnymi nazwami. Praktycznie, praktycznie te odmiany, jeżeli chodzi o paprykę ostrą Sachem, czy paprykę Lubow, czy paprykę też Cornelia. Paprykę, to są papryki nie typu blok, tylko papryki bardziej podłużne. One się sprawdzają w warunkach w naszej tutaj produkcji pod osłonami w gruncie. Natomiast jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że papryka typu blok Abakara, która od dwóch lat była w testach i w tym momencie jest już komercyjnie wprowadzona i komercyjnie na dużą skalę, że potwierdziła swoje cechy, które były od dwóch lat w testach potwierdzane, to znaczy wydajność, kwestia równości owocu, kwestia jego wielkości, braku zdrobnienia na górnych partiach i trzymania tak zwanej swojej jakości od pierwszych owoców, czyli od wczesnej wiosny do praktycznie w tej chwili mamy połowę września. Zobaczymy, jak się będzie zachowywała ta odmiana w październiku, natomiast w tej chwili jest wszystko wskazuje na to, że plon z tej odmiany i pokładane w niej nadzieje się spełniły.
Dziękujemy bardzo za opinię, dziękujemy za doświadczenia, jakie przeprowadziliśmy wspólnie w Twoich obiektach. Co możemy podkreślić? Jest to to wszystko, co, co wspólnie z Pawłem zrobiliśmy. Są to nasze wysiłki, które mają na celu dobrać odmianę do regionu, w którym jest uprawiana. Mimo tego, że jesteśmy firmą globalną, nasze odmiany uprawiane są na całym świecie. Tak dopasujemy odmiany, tak zanim wprowadzimy do sprzedaży, tak je musimy wytestować i dopasować do potrzeb producentów, aby się sprawdzały właśnie dokładnie w tym regionie.